There's a first time for everything.
Dobra, więc jesteśmy gotowi. Przed chwilą ten, gdzie on jest? Ten gostek stał tutaj przy, obok mnie. Ale dobra. E, nie mogę wyjść? Dobra, mogę wyjść. Dzień dobry, babciu. Trochę takie dziwne, że babcia sprzedaje y, te bronie. Ale okej, kupmy sobie pistolet. Y, zapewne będziemy potrzebować jakąś kaburę albo coś takiego, żeby y, otrzymać kolejne takie bronie. Właściwie Magnum by byłby spoko. Mamy coś jeszcze do tego? Magnum i, i ten. Nie no, Magnum jest najlepszy. Dobra, więc mam P M, jakieś strzelby. Misje oczywiście potem strzelby, karabiny szturmowe, karabiny snajperskie, L K M, nie wiem co to jest, co to jest L K M. Aha, to jakieś takie te, mm, takie minigany jakby, ale nie wiem. I wyrzutnie rakiet. Mam coś jeszcze specjalne jakieś, zobaczmy. Czyli narzędzie, pilnik, który może tak remontować ten, rakietnica, podpalisz cel z większej odległości, wyeliminujesz wroga osady albo zamieszania. Dobra. Mamy też łuk, to trzeba będzie kupić, ponieważ wydaje mi się, że łuk będzie spoko, ponieważ cicho zabije tak inne i również miotacz ognia. Towary konsumenckie to jakieś te mapy. Mapy zobaczmy. To, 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 to. Okej, dobra.
Get those radio towers online.
A więc...
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
<clears throat>
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
No spoko, dobra. Ta babka już mi się podoba.
Follow me, my friend.
Czekaj, czekaj, co te robią?
Hey, power comes from the jungle, from the island.
Pardens.
You must learn the terrain, know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his scramblers block access.
Spoko. Dobra, to chodźmy do tego Denisa, ponieważ mi się podoba. Właśnie chciałbym zrobić takie nawiązanie troszeczkę, opowiedzieć wam, ponieważ jak widzieliście, dał nam maczetę, a my nazywamy się Jason.
No useful devices You, you will learn valuable information from them.
Nie wiem, czy wiecie, kto to jest ten Jason.
Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area.
Chyba wiecie, no ten zabójca, tak, Piątek trzynastego i takie inne gówno.
Climb them all and you will the entire map.
Ale... Dobra, teraz mamy gdzieś dotrzeć, opuść Denisem wioskę. No i dobra, jest nasz pistolet, spoko, wszystko pięknie. Cel strzelby to oczywiście wiem, jak to się robi. Zobaczmy, czy występują tutaj. Da się to otworzyć? Uderzenie nogą, kop, nie, nic. Wiem, że mamy nóż. Jakaś skrzyneczka. Uuu, hajsy, hajsy, hajsy. Tego nawet wtedy nie założyłem, ale... Dobra, więc... Yy...
Dobra, tak właściwie tam mamy iść. A więc trzeba jak najszybciej, mam nadzieję, że yy, nic na, mi nie przeszkodzi, żeby dotrzeć. Tak jak on mówi, do masztu radiowego. Więc co, tak właściwie bardziej lubię takie gry y, od trzeciej osoby, ponieważ jak, jakby można więcej zobaczyć, tak, nie tylko taki kwadrat. Gdyby te gry, takie, takie F P S robili z takim efektem GoPro, wiecie? No kurde, trzy kulki na tego, na węża. No dobra, tutaj mamy jakieś pudełko, zobaczcie na śmiertelnik najemnik. Amunicja pistoletowa trzy, amunicja P M-ów, jakieś hajsy tam. No spoko, spoko. Tutaj widzę jakieś... Da się oskurować węża? Nie da się. Dobra, tutaj mamy as. Tu mam kolejne hajsy. Jeszcze Joker do tego. Nie wiem, po co tak właściwie potrzebny chyba. Bo wiem, chyba będą jakieś takie gry karciane takie i będzie, będziemy mieć asa w rękawie. Czekaj, coś tutaj zniszczone, trochę się boję po tym chodzić. Ale dobra, dobra, poradzimy sobie. Właśnie ostatnio sobie y, zacząłem używać Actiona, jak widzicie, że jestem pewien, że z Bandicamem, tak gdybym to zaczął nagrywać Bandicam, to zapewne były większe lagi, ale teraz, teraz widzę, że mamy tutaj czterdzieści F P S ów, no to jest całkiem dobrze, powiem wam. Tak, zobaczmy, co tutaj mamy. Mięso psa, no za, za fajnie. Tak wiecie, bardzo lubię takie przysmaki z psów. <laughs> Oczywiście żartuję, nie bierz tego. Tam mamy jakiś ogień. Już jest dzień, tak właściwie przed chwilą był już wieczór, można to nazwać wieczorem. Albo nocą, nie wiem. Klejnot, jej! pięćdziesiąt dziewięć. Yy, tak właściwie nigdy nie ogarnę, po co on to robi. Tak, czyli widzicie te schematy. Ale okej, okej. No spoko. Do tego kościoła chciałbym pójść. Wydaje mi się, że jest potrzebny. I to miejsce jakieś takie. Wydaje mi się, że jest bardziej potrzebne niż inne. Tutaj coś mamy. Wcześniej z tego nie skorzystałem, przez przypadek upadłem. Ale dobra. No jest spoko, Denis.
Nice ride, huh?
It's done.
Good. Show me a map.
Dobra, zobaczmy oczywiście tutorial jak zawsze, że mapa to M.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground.
Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
No okej, spoko, ale najpierw tak właściwie... Yy... Tak. Tak właściwie chciałbym sobie pójść... Nie ten. Wyjdź, wyjdź. Wyjdź. Yy, chciałem sobie pójść do tego oto bardzo pięknego miejsca. Do sklepiku. No nie da się niestety, czekajcie. Mam się obrócić w tą stronę, czy zapytać czemu. Ponieważ przed chwilą zobaczyłem, że w sklepiku mamy za darmo jakiś tam e, karabin szturmowy, jakiś do, do, dodatkowy pistolet. A więc wydaje mi się, że warto się zaopatrzyć w takie coś. I oczywiście, jeżeli to za darmo. No fajnie. Dobra, dzień dobry pani babcio. Znowu macie tutaj jakieś takie zbagowane drzwi. Naprawcie to.
Buy or sell.
Dobra, więc yy, potrzebuję broń krótką. Tak, najpierw ten pistolet. Tak, nie mam jeszcze miejsca na ten pistolet. Dlatego P M chyba to mam za darmo. Nie. Strzelby. Nie, też strzelby oczywiście nie ma za darmo. Karabiny szturmowe. Tak, to coś. Mam tutaj FAMAS również. Yy, ale weźmy to. Chcę to użyć. Celownik z czerwoną kropką, czy powiększony magazynek. Mhm. Celownik czy magazynek? Czy celownik? Ale dobra, nie starczy mnie, a więc tak właściwie ja chcę użyć tej broni, użyć zamiast tego pistoleciku. Świetnie, bardzo pięknie.
Ka kite.
No i okej, wyruszajmy, a więc yy, na naszą przygodę. Chyba tam gdzieś zapomniałem samochód, ale no dobra, dobra. Pójdziemy sobie na piechotę. Tak właściwie bardzo mi się podoba, yy, podobają się takie gry z, yy, ze światem takim, że możesz iść gdzie chcesz, że nie ma takich niewidzialnych ścian, tak? Że nawet jeżeli są takie realistyczne, że tam nie da się tak właściwie wsiąść. Ale okej, yy, widzę tam już coś takiego, to krowa czy... O fuck. Dobra, przeładuj. Chyba jest słoń, nie wiem, nie widzę. To jest krowa, wiedziałem. Okej, no i mamy... Yy, nie mamy amunicji. Hit. Wiedziałem, że trzeba wziąć więcej amunicji. Krowa? Krowa? Co? Zgiń krowa, chodź tutaj. Mi to. O fuck!
Zostałem zabity przez krowę. Jej, powiem wam, że świetnie. Nie no dobra, to nie idziemy po tamten, yy, po tamten karabin. Pójdziemy z naszym pistoletem. Wydaje mi się, że miał więcej amunicji, tak? Ponieważ sami się widzieli, że postrzela... tutaj, że postrzelałem sobie trochę do tych, do yy, krówek i już nie mieliśmy amunicji. Właściwie krowa jest całkiem mocna, tak? Trzeba będzie użyć granatu. Tak, tak, tak. Pozbierałem sobie trochę tego łupu. To chcę otworzyć. Open. Okej. Użyjmy sobie samochodu, tak jest, jak jest napisane. Tutaj jakieś mapki mamy. Dobra, spoko. Da się włączyć radio? Nie, niestety. Te samochody nie posiadają radia. Ja myślałem, że już coś tam posłuchamy, ale dobra. Włączę coś swojego. No jest spoko. Ała, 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 ała. O fuck. No już samochód zniszczony został. No. Ała. No, nie, nie mam jeszcze prawka, okej? Okej, proszę nie krzyczeć. Chcę się wyleczyć, ku. Uuu. Jej, uleczyliśmy. Yy, wzięliśmy sobie, wyrównaliśmy palec. Pa, palec. Palec. Taki, no już, jesteśmy zdrowi. Zarąbiście. Szukam sobie pojemniczek, czekaj, sprawdzę również, która godzinka. No jeszcze mamy trochę czasu, a więc... Hmm. D, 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 d. Krzaczki. Krzaczki, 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 chodźcie do mnie. I to. Dobra, mamy jedne krzaki. Potrzebujemy jeszcze zielone. Czyli... Gdzie są zielone? Tutaj są zielone. I jeszcze jedne zielone, jeszcze mamy jeszcze niebieskie zdobyć. Yy, dobra, tutaj zobaczmy jakaś kolejna skrzyneczka. Uuu, widzę, że tutaj jest dziki dwa.
Yes.
Zgiń.
All right. You can do this.
Okej, mamy pierwszego dzika, jest spoko.
I got you.
A więc yy, zbieramy skórkę. Tam gdzieś kolejny pobieg. Tam jest skurczybyk. Dawaj. Chodź tutaj, ty krowo. Tak właściwie to jest dzik. R, przeładowanie. Co ja rzuciłem? Aha, to był kamień, spoko. Stój, dzik. Skóra dzika, no jest spoko. Zostało nam tylko jedynie jakieś niebieskie liście i jeden zielony, ale jeden zielony już znaleźliśmy. A więc jest spoko. Wydaje mi się, że niebieskie, że kojarzy się ono takie z wodą. No właśnie, właśnie, właśnie. No i teraz zapewne jakieś rekiny, tak? Czy to to?
Niebieskie liście. O, spoko. Dobra, i teraz y, jedyne co musimy, to tylko użyć mapki, tak, czyli szybka podróż i kontynuujemy naszą zabawę z Far Cry. Tak. Y, może zrobię jakiś ma- maraton, czyli tak, nie wiem, y, trzy filmiki, jeden dzisiaj, drugi tam na przykład jutro, tak. O małpy! Chodź tutaj. Dobra, nie mogę bić. Dobra, więc y, musimy tam się dostać. Nie wiem, co tak właściwie on chce zrobić. No patrzcie, nowy samochód od razu już stoi, no to... A nie, to jest inny. Siema!
Dennis, got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Dobra, coś teraz nas będzie uczyć zapewne kraftowania. Wykonajmy jakieś przedmioty.
Now use the plants you found to craft two syringes.
Tak. Wykonajmy to. Dobra, mamy jeden.
Good, Jason.
Dwa. Jest gotowe.
You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
Plecak na łup. Plecak na łup.
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry.
Prosty plecak na łup.
Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, as now I will teach you the takedown. Now I will teach you the takedown.
Dobra, to teraz do rekina.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
Opanujmy tą umiejętność. Spoko.
Choose another.
Tak dalej, tutaj kolejna oczywiście umiejętność.
You have done well, Jason.
Tak jak zawsze, tak jak w każdym Far Cry'u, w czwórce było tak samo. Dodajmy nowe tatuaże.
The tattoo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Hey, Felipe, we are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We have to get her back.
Come, follow.
No. A więc teraz będzie pierwsza akcja nasza. Yy, przytrzymaj E, użyjmy. No i teraz yy, jedziemy. Ruszaj, miga.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. Conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother.
This is the only way to get back alive.
You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Dobra, więc
This is getting to the top. Now you must fight.
teraz zapewne spróbujemy jakoś to przejść. Chciałbym zrobić to tak y, troszeczkę na spokojnie, na takiego ze stealtha, tak? Czyli bez jakichś takich większych strzelanin, ale oczywiście zapewne tak nie wyjdzie.
Lisa, I'm coming.
Dlatego chodźmy od razu tutaj. Zrobimy takie oto myk. Dobra, tam jest za daleko gostek. Tutaj. No wejdź tutaj. No nie da się zapewne, tak? Zobaczmy, tam jest gostek killem. Przeładujmy.
Lisa, I'm here!
No kurna, przestań krzyczeć. Tak, yy, u, zgiń. Dobra. Jest na razie spoko. Da się oskurować psa? No oczywiście, no. No to czemu nie da się oskurować psa, powiedzcie mi. O, tutaj są nasi przyjaciele. Nie wiem, czy tamte są dobre, czy nie. Dobra, tutaj jest jakiś gostek. Come here. Jeszcze tutaj jest. No Boże, strzelać nie umieją. Nice, no powiem, że chciałem to zrobić po cichu, ale okej. Tutaj gdzieś był, był kałach, widziałem. No właśnie.
Lisa, where are you?
Tak, dobra. Najpierw, czekajcie, najpierw nie chcę tam iść, najpierw chciałbym pozbierać tutaj y, te właśnie skarby, ponieważ zapewne będą, będą nam potrzebne. Piękna muszla, coś, coś takiego. No widzisz, tutaj, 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 tutaj. Kolejna skrzyneczka, co tutaj mamy? Stylowe okulary, no spoko. Ciekawe, czy da się ich ubrać. trzydzieści dolców. Wbijamy. Dobra, teraz zaraz się wpierniczymy tutaj. Wbijamy.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Co tu? Batat za kierownicą. Surprise, motherfucker. Giń, skur... Kolejny nie żyje. Jeszcze ktoś? Nie no. Szukajmy sobie ich.